Za moich czasów, tak, spokojnie, wiem, nie wyzywajcie mnie to od boomerów, wiem, że to boomerskie, ale za moich czasów e, śpiewało się piosenkę Kupiłem czarny ciągnik. Dziś kupiłem może niebieskawy ciągnik i wątpię, że będziecie temu śpiewali piosenkę, ale może powinniście, bo dzisiaj nowy magazyn LEGO Explorer ukazał się w kioskach i czy coś zrobi wam lepszy weekend niż to? Siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dziś spotykamy się ze wspomnianym nowym numerem magazynu Explorer. Jego cena dorównała już innym magazynom, to znaczy dwadzieścia złotych bez grosza, ale bardzo ważna informacja, w tym wydaniu miałem aż dwa polibaszki. Jednym z nich był wspomniany ciągnik, a drugim była ta taka mrówka z dwa tysiące dwudziestego. Zresztą macie u góry nawet to ładnie opisane. Niespodzianka. Jeżeli mieliście coś innego niż mrówkę, napisz mi koniecznie w komentarzu, bo jestem ciekaw, co jeszcze mogliśmy tutaj wyłapać. Jeżeli lubicie plakaty z super autami, jeżeli lubicie eksperyment, potężne maszyny, porady ekspertów. Nie no jeju, co ja tutaj będę dużo gadał. Ja uwielbiam po prostu ten magazyn właśnie za te treści. Nie kupuję go dlatego, że ma, wiecie, fajne, śmieszne komiksy czy ciekawe historie. Nie, on naprawdę nas mega rozwija. W sensie, no, trzeba przeczytać. I to nie tylko w sferze klockowej, bo tu faktycznie ma, widzicie, na początku macie też opisy innych prawdziwych maszyn. Co to za jeju? Więc w dziedzinie prawdziwego życia też można się tutaj nieźle rozwinąć. O, zderzacz hadronów! Oczywiście nie samą nauką magazyn żyje, troszkę rysowania zabawy też będzie. I wspomniany komiks tak, też będzie, ale nie on tutaj faktycznie jest najważniejszy. Najważniejsze są króliczki! Będą i również wasze konstrukcje. Hehe, ciekawe czym się tu inspirowano.
Woj, halo, tu policja.
I trochę łamigłówek dla mózgu. Ale to, co mi się podoba najbardziej, to już nawet nie plakat z tymi superfurami, ale spójrzcie, Nina i jej deska kreślarska. Nina jest prawdziwą projektantką LEGO i dzieli się doświadczeniami w projektowaniu tego modelu i właśnie opisuje tutaj pięknie, jak można swe budowanie polepszyć. To samo dzieje się w dalszej części gazetki, a takie strony jak budowa od nowa to miód na moje serce albo kloc na moje stoły, blaty.
Ja przecież kocham śmiech i dobrą zabawę.
Buduj lepsze mini maszyny. No, no czy można tutaj bardziej po prostu trafić w me klawisze? Chyba nie. I dla mnie takim kloc de la kloc, creme de la creme jest co chcesz dzisiaj zbudować. Brak ci pomysłu, nie wiesz co zrobić, spójrzcie, macie tutaj test. Ile masz czasu na budowanie? Skala minifigurki czy mikroskala, pojazd czy zwierzę i tak dalej. I naprawdę wiele opcji. Brak ci dzisiaj pomysłu co zbudować? Naprawdę to coś to jest miód na me serce, tudzież kloc na me łapy. Na końcu oczywiście znajdujemy instrukcję do traktora, a przyszły numer dziewiętnastego grudnia, czyli jeszcze w tym roku, a w nim przygody w kosmosie i całkiem ciekawy prom kosmiczny, do którego zdecydowanie, a propos mikroskali, będzie chciało się dobudować coś mikroskalowego. A teraz przyjrzyjmy się niemikroskalowemu ciągnikowi. Chociaż pewnie zaraz jacyś fani Farming Simulator mi zjadą, bo to traktor.
Ale okej, nie narzekajmy, z czym my się tu bowiem spotykamy z całkiem ciekawym, ej kurczę, naprawdę modelem. Oczywistym jest, że zaraz pojawią się tutaj moje narzekania, że gdyby dali tutaj mikrofigurkę, byłoby autentyczne złoto. No bo jednak wtedy za te dwie dyszki dostalibyśmy więcej niż w takich magazynach jak Lego City i tak dalej. I byłby to pełnoprawny zestaw za tak zwaną, jak ja to mówię, dyszkę, którą możemy się pobawić. Oczywiście dalej nie możemy się pobawić. Kilka rzeczy mnie tutaj zaskoczyło, przede wszystkim wykorzystanie tutaj tych zginaczy, tych, bo oczywiście są po obydwu stronach, jako element, który faktycznie nic ze sobą nie robi. On się nie zgina. Normalnie tych elementów oczywiście używamy, by nam się zginało, tutaj nie, został po prostu użyty jako element gdzieś tego ciągnika. Zaskoczył mnie również tutaj ten slope, skos z nadrukiem, z licznikami, bo to też nie jest częste w tym magazynie, tak? Tutaj dostajemy proste klocki, proste briki. E, poza tym jest ok, tutaj wykorzystanie też tych małych kółeczek nie jest coś, na co ja bym wpadł. Zazwyczaj po prostu wstawiłbym tu zwykłe duże, a tutaj proszę takie jak od wózka e, marketowego. Całkiem fajnie prezentuje się również tutaj też ten e, komin. I ogólnie naprawdę, kurczę, może to nie jest model, który zmieni wasze życie, ale chciałoby się zaraz do niego coś dobudować, co pewnie lada sekunda zrobię. Jeżeli znacie mój nowy format, czyli rozbudowałem zestaw z gazetki, no to wiecie, że to się pewnie lada sekunda wydarzy. Zresztą dzisiaj w szorcie już użyłem y, maga y, Edka. Oczom Edka ukazuje się własnoręcznie pędzony silny napój wyskokowy. No i kieliszeczek. Nasz Edek często więc udaje się na swoje pole, wiecie, niby po siekierki, niby po narzędzia, ale tak naprawdę, żeby coś z tym zrobić, także też was zachęcam do nadrobienia i tutaj dużo gadać. Nie jest to jeden z tych modeli, który gdzieś tam zamiata nam łeb, ale nie jest to też jeden z tych słabszych modeli, gdzie mówimy, kurczę, po co, albo tak jak ja mówię często, kupuję ten magazyn dla magazynu, nie dodatku. Oczywiście tutaj też tak było, ale mimo wszystko mamy tu z tym dodatkiem, który raczej zawyża poziom tego magazynu w tym roku, niż zaniża. Udając się więc dzisiaj do kiosku, zostawiając tam pani na ladzie dwadzieścia złotych, możemy fajnie wejść w ten weekend, nie tylko całkiem spoko modelem, nie oszukujmy się, ale też, tak jak mówię, magazynem, który to, to tak, to mi akurat łeb często urywa, co tam się dzieje, jak on gdzieś tam uczy, edukuje. Więc jak najbardziej osobiście wam to polecam. Polecam też obejrzeć moje inne filmy. Mamy drugi piątek w tym tygodniu, mamy dużo czasu wolnego, bo aż dwa dni, no przynajmniej ja, no chyba że teraz w weekend dopiero jeździcie po grobach i tak dalej. Nieważne, nadróbcie inne filmy, nadróbcie Lego Explorera i bawcie się dobrze. Dzięki, że byliście. Bye!